Jest to samiczka o numerze osiemdziesiąt dwa pięćdziesiąt osiem. Przepiękny gołąb. Matką samicy jest moja wybitna lotniczka, a teraz samica rozpłodowa. Ona w swojej karierze była piąta w Polsce w kategorii B w dwudziestym pierwszym roku. Gdybym ją wtedy wystawił w kategorii D, byłaby druga w Polsce. No ale zdawało mi się, że, że w B będzie lepiej. Po tej, po tej dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt dwa w tym roku, przypuśćmy, córka już jest w drużynie trzeciego przodownika Polski w kategorii A. Także gołąb wyśmienity, nie dość, że wywodzi się z mojej złotej pary na gołębniku, także jeszcze, jeszcze bezpośrednio tak samo po niej są wyśmienite, wyśmienite dzieci. Yy, ojcem samiczki jest samczyk od, od kolegów Rostków z Kraśnika. Yy, to jest podwójny wnuk tego słynnego siedemdziesiąt dwa dziesięć. Po jakieś yy, dwoje najlepszych dzieci bodajże do kupy złożonych, no i kupiłem takiego samczyka. Ale samiczka jest naprawdę petarda. Bardzo dobre pochodzenie. Rodzeństwo jej w tym roku na, w lotach gołębi młodych leciało fenomenalnie, także jeśli ktoś ją kupi, to nie powstydzę się jej, a naprawdę ją polecam. Bo to jest jedna z najlepszych linii. Linii gołębi u mnie na gołębniku, jeśli chodzi o tą moją super lotniczkę. Proszę, mięsień przepiękny. Bardzo mocno.